Dankowice. Dankówka opuszczona, to znaczy jej poziom spuszczony, wszystko w dnie widać fajnie, jak słychać msza. Także ja sobie pobrodzę, poszukam. Jak coś będzie, to się pochwalę. O Jezu, na razie se siadłem, bo bym się wywalił. Tu jakiś pal, kogoś chyba nabijali. <laughs> No, tyle razyśmy tu łowili, a jeszcze wychodzą i to patrzcie, jakie grubasy fajne. Muszę sobie wiadro jedno zrobić, o tak. Elegancko. Kapsle, nie kapsle. To było pierwsze zanurzenie. No, tu jest siekany. Jest coś, ale to chyba nie to. Nie, to nie to. No. Wyjdzie czy nie wyjdzie? O kurde. No tam jest kamlotów nawalonych. O, jednego takiego wielkiego mi się chyba udało właśnie odsunąć. Tu mi tytaniki odpływają. Opa. Co to może być? O, tym palem dno rozruszałem. Ty uciekaj z powrotem. Może to coś da. Bo zanurzać się nie mam zamiaru. Dało. Patrzcie. No widzicie. Kurde, niebieski. No i oczywiście, jak zawsze, pełen złota i diamentów. Garnuszek wpadł. Myśmy tu byli naprawdę tyle razy i jak tu jeszcze takie duże fanty wychodzą, to aż strach pomyśleć, co jest głębiej w dnie zakopane. Jakby tu... O, patrzcie, jeszcze jeden. Jakby tu wpaść, ideal. Jakby tu wpaść z koparką i to dno przewrócić. Co by to było? Aha. Kurde. No niewiarygodne, słuchajcie. Tyle razy żeśmy tu byli. To jest wręcz nieprawdopodobne. A tu jeszcze takie fanty wychodzą. Takie o gabaryty mi chodzi, nie? O, tu jest, proszę. O sprężynowanie fotela. Tutaj Basia by coś chciała. O, właśnie tu.
Obklejona jakimś żużlem. Tutaj idziemy po pal. No, pal robi robotę. Tylko że tu go rzuciłem i niestety, ale zatonął. Nie wziąłem pod uwagę jednego prostego faktu, że on już jest nasiąknięty wodą. Ale nic, zaraz go tam spróbuję wyłowić. A tymczasem jakieś syropki idą dobrze. Czyli jednak garnek z zawartością. Dorzucamy do bazy. Teraz przeszedłem troszkę dalej, bo tam się głębiej zrobiło. Tu gdzie byłem z Marzanką. Pozdrowienia Marzanko, uściski dla ciebie. No i jak się okazało, tu też wszystkiego nie zebraliśmy. Zawsze tak jest, nigdy się wszystkiego nie zbierze. No, tu widzę chyba stare szkiełko z PRL-u. Tak, weźmiemy. No i jeszcze dzwonek z roweru. Jakieś takie. To nie. Plusie farfucle, ale wychodzą. No i tak. Wyszedł niebieski garnek, to i pokrywka do niebieskiego garnka wyszła. I wiecie, o co chodzi. Myśmy tu naprawdę, ja tu byłem z 10 razy. I mimo wszystko tak duże obiekty potrafią jeszcze wychodzić. A człowiek myśli, że już wszystko tak dokładnie zrobił. A tu nie, to tak nie ma. Biurowo się zrobiło. Trytytka przez bebechy od segregatora. Chodź tutaj. A to nie wiem, czy to jest garnek. Tu na pewno jest butelka. O. Łużyce. To wygląda jak garnek, ale autentycznie przyniesiony przez wodę. Porwany gdzieś. Także ciekawie to wygląda. Patrzcie tego gościa. To sobie tu położymy. O! Ja pierniczę. Z betonem, a wiecie co to jest? To jest ten garnek, który ja tu znalazłem właśnie jak byłem z Marzanką i go zostawiłem, ale tam woda go tu przyniosła. No może dzisiaj uda się go zabrać. Zobaczymy. Beton wystukać i tyle. O, coś jest. Ach, to była piła kabłąkowa, czy jak ona się tam nazywa. A do tego szrot. A teraz co?
Ach, kurczę. Obramówka z pieca kuchennego. No, kawał żeliwa. I buch. Mości panie i panowie. Żeliwniok. Ła, kolejny. No i z wiadra się już wysypuje. Nie to, żebym narzekał oczywiście. Tu jest chyba pokrywka z weka. O. Ja, pęknięta. PRL-ki. O, jeszcze jakaś flaszka. Tu jest takie wielkie coś. A, to jest pień drzewa, ale gigantyczny, słuchajcie. I pod nim woda zrobiła młynek. No i jak zrobiła młynek, to wywierciła troszkę nowości. Chochelki jakieś, uchwyty. O, jeszcze coś tam łapie. Coś tam jest, ale czy do podjęcia pytanie? Bo pal został daleko w tyle. Coś tu bierze. No nie. Nie będę się z tym targał. Zostawimy to sobie na raz następny. Ale tu jak się kło. Ocie panie. Nie. O kurde. Woda się gotuje. O, tu jest siekany fest. O, pomożemy troszkę nóżką. Chyba znowu emalia. No, niestety. Basia nie daje rady. Ale się ładnie obkleiła. Kurde, ale tam szrotu. O! Wiecie co? Pora się jednak zamoczyć. A, to jest garnek. To jest kolejny garniec. O, mam uszko. A jak mam uszko, to już powinno być. O, a jaki ładny. Zielony ideal. Z tej samej kuchni. Dobrze. Ale to świadczy tylko o tym, jakie tu są pokłady tego wszystkiego. Tu muszę iść krajuszkiem, bo na wysokości kolan mam dziurę. I basią badzią po prostu tam, gdzie ręka idzie i takie fanciki stamtąd wychodzą. Jakieś grafity, jakieś, o, takie fajne rzeczy.
O, słyszeliście to? Ja pierdzielę. Ale siekany. O, takie coś. Takie. I taka ruka. Można powiedzieć, że na żywca. Tutaj może rzucimy. O kurde. A trudno, najwyżej będę miał portki mokre. Proszę. No rower. O kurde, pilnik. No, co włożę Basie, to wygląda jak zamek od pistoletu. Patrzcie. Ten. Wiecie, o co chodzi. Być może, ja tam nie wiem. No i co? I wybrane. A nie wybrane. O, proszę. Co nam umknęło? Jeszcze jedno takie. I taka pyszna ruka. Jeszcze więcej. Ojeju, ja tu muszę znaleźć jakieś miejsce na nogę i wiadro sobie tu przybliżyć. Bo tu ciekawe rzeczy wychodzą. O, takie, których nie chciałbym stracić, bo więcej ich nie wyjmę. Okej. Porcelana to może zostać. O panie! Ale siekany! Co tym razem? No, wirniczek. Taki piękny z miedziuszką. No ale ja i tak nic z nim nie zrobię. Tam jest masa kamieni nawrzucanych. Ej, jest coś. Co to jest? Jakiś kluczyk złamany. Ale co to jest? Świeca samochodowa. Taka kostka dziwna. Nie wiem. Ale fajne, ciężkie. O kurde, ale mam skatowane ręce. A tu jeszcze coś się ciągnie. Co to może być? No nie wiem, dlaczego akurat taki płaskownik. Z jakiejś kosiarki, a tu obok znowu coś. No dobra. Walczymy. O, coś się ciągnie. Może drugi taki sam, nie. Tym razem pręciu. Skrat.
Okej. Jest syto. Nie uwierzycie, ale ja stąd chyba widzę słoiczek po tuszu. Pewnie, że tak. Tu jest słoiczek po tuszu, a tu jest jakiś słoik. O, i wek. Tu jest wek. Bierzemy. Żagańskie huty szkła. Jopa. A, taki kątowniczek. Skompresujemy. O, trójkącik. Ciach. Dzwony dzwonią. Oznajmiają mi chyba, że trzeba już kończyć, bo jakby nie patrzeć, wiadro jest pełne śmieci, wiadro drugie jest pełne, garnek z betonem, piła i tam jeszcze te inne garnki i bunclok i kilof i inne rzeczy na mnie czekają. A tu jest co znowu? Opa. A, znowu garnek. Garnuszek w zasadzie. O, ze słoiczkiem. Takie kombo. Świetna sprawa. Tu widzę jakiś kształt dziwny. Nie wiem, co to jest. A nie, dobra. To ino cegła. Tu jest AGD na oko. Spójrzcie. Zielony. A nie wiem, czy to jest garnek, czy jakaś chochelka. Ale jest. O kurde, ale jest przywalony. No magnes sam z siebie by tego nie wyjął nigdy. Nawet chyba elektromagnes by tego nie wydziapał. Zielony, a tu mamy opa, buteleczkę. No i spoko. Dobrze. Bada. A tu szkiełko. A to co to jest? Może liwniok najprawdziwszy na oko. Niebieskie szkiełko, czyli PRL-ek. Także widzicie, na oczko można wyciągać rzeczy. Mamy klamkę od zachrystii. Aluminium do ucięcia. Jakby nie było. Stare szkiełka. O, drucik na oczko.
Miedziucha na oko. Gdy spiknie. No. Stare szkiełka też się znajdują tutaj, widzicie? To wyczyścimy. O, komar się pierwszy obudził. Huta Działdowo 200. Na oko normalnie, słuchajcie. Jak niebieski garnek, to i niebieskie szkiełko do niego. Świetnie słońce operuje, bo świeci mi pięknie pod wodę. No i jak idę sobie schylony, to widać, co tam jest mniej więcej po kształtach. Na przykład tam jest pokrywka chyba. O, a niebieska, druga dzisiaj. No to do wiadra. Tfu, do taszki, bo wiadro już pełne. Tu coś jest. Tu coś łapie Basię. Przyzywa. O, właśnie tu. Co my tam mamy? No kurde, żeliwo. To jest zasuwa z pieca, tam gdzieś z komina czy coś takiego, tyle że złamana. A tam? Nie. Tutaj Basie coś przyzywa. I wiecie co, ja będę już spadał, bo nie można wszystkich przyjemności w jeden dzień przecież mieć. O, pokaż, co tam jest, jakieś cegły. O, teraz lepiej. Teraz jakby lepiej. Rura chyba jakaś. O, albo nie. Coś takiego. No i dobrze. Huta tego, huta czeka. Tu widzę coś. Jakby wiecie co? Tu jest butelka. No. Jest butelka. A tu jest jakby takie coś. Kurczę. Nie wiem, co to jest. Ale jest, że tak powiem, grubo. Nie wiem, co brać pierwsze. Butlę na razie umyjemy. Butla jest cała, czyli przez Kaufland wróci do obiegu. My sobie jeszcze tutaj popatrzymy, bo tu... O, proszę, jakie było piękne. Apteczne. O, dużo rzeczy fajnych można znaleźć. To jest jakiś wydech chyba, nie? Co o tym myślicie?
Tak mi się zdaje. Gdzie to rzucić? Kurde, żeby nie zapomnieć. Coś jest. Śmieć. Jakaś guma. Ale jeszcze gdzieś tu coś widziałem. Tutaj. O, proszę, rower. I jeszcze tutaj. O, z jakiegoś garnka czy czegoś innego. No i tak to wygląda. Tyle razy żeśmy tu byli. No i wszystkiego i tak żeśmy nie zabrali. A tuż obok. A tuż obok, co to jest? Ruła. Nie, patrzcie. Ja myślę, że to jest paryzol, a to jest blokada kierownicy od Deutico. Hehehe. No takiego fanta to jeszcze nie wyjąłem. Dłużyca się zaczyna gromadzić. Tu jest chyba jeszcze garnek. A nie, to jest liść, dobra. A teraz z brzegu wziąłem najprawdziwszy kabel elektryczny na kilogramy, bo ja tego skurował nie będę. O, taki rzeczny wąż. Tu jest ruła, ale z młotem trzeba przyjść. O, a tu coś bierze. Patrzcie, jakby wam brakowało szyb do jakiejś komórki. To tutaj jest. O kurde, sierp tatowy wyszedł. A mi już tu powinno nie być. Wiecie o tym. O, świetna sprawa. I no trzonek uleciał. Dobra, moi kochani. Ja sobie tą przyjemność zostawiam na inny raz. Mam nadzieję, że mi dankówki nie napełnią znowu szybko wodą. O! Cosik się złapało. O. Chodź. O, tu są pokłady nieprzebrane. Takie coś. I jeszcze AGD. O, wywalę się. Dobra, nic. O, zawias. Dobra, jak jest zawias, to trzeba kończyć. To trzymajcie się i papaty.
Maniek, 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 przyjechałem z magnesu, już się popsułeś, takiemu to dobrze. O, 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 o. Tak, Maniusiak. Powiem ci, Maniek, w tajemnicy i no nie mów nikomu, że te pokłady tam w Dankówce się nie kończą. Chodź, zobaczymy, co przywiozłem.
No tak, pewnie. Słuchajcie, garnków. Ten z betonem już nie brałem, bo nie miałem czasu. Półtorej godzinki z zegarkiem w ręku. Trzy pełne wiadra, taszka złomu i śmieci. Tu jest taszka złomu, tu jest ten kilof. Na basi przyklejona ta rura wydechowa, widełki od roweru, koło jest, no jest masakra. Nawet nie będę tego ważył, tylko dorzucę do sterty i będziemy czekali na wywózkę. Trzymajcie się, papaty. Mega wypad. Ja tam muszę wrócić z kopaczką.
Patrzcie na to. Chyciłem nogą takiego gumolita. A w gumolicie, kurde, magnes złapał kilof przez miednicę Triceratopsa. O, kurde. Ale fant. Ja pierdzielę, gdzie to damy? Tu na tą miednicę.